Myśląc o nowym biurze, myśleliśmy o tym, jakich mamy pracowników i jakie zadania wykonujemy, ale również, żeby zachęcało ludzi do przyjścia do biura, żeby było też takim miejscem, w którym, do którego ludzie chcą przychodzić. Myśleliśmy też o tym, jak się zmienia świat i czego nasza dosyć młoda populacja potrzebuje.
Przyszłość pracy będzie zdecydowanie pracą hybrydową. Dlatego zdecydowaliśmy się na taki model, który będzie wspierał ludzi zarówno pracujących z domu, ludzi pracujących w biurze, no i oczywiście, żeby oni mogli wspólnie, razem w tym samym czasie się widzieć, móc ze sobą wymieniać informacjami i współpracować. Mieliśmy trzy miesiące na to, żeby zainstalować całą infrastrukturę na pięciu piętrach.
Heineken stawia na to, żebyśmy pracowali razem, żebyśmy razem budowali kulturę firmy. Dzięki naszym zróżnicowanym zespołom jesteśmy w stanie tworzyć nowe rozwiązania.
Idąc z duchem czasu, chcąc również pozbyć się infrastruktury wewnątrz biura, pomyśleliśmy o rozwiązaniach chmurowych. Głównym i największym rozwiązaniem technologicznym dla nas i dla grupy są rozwiązania oparte o Cisco i takie właśnie zastosowaliśmy przy wyborze Managed LAN, jak również call center dla H G S S Kraków. Pierwszym etapem jest wybór technologii i jej zainstalowanie, natomiast bardzo ważną częścią całości jest dalsza współpraca i wsparcie. Wsparcie w przypadku jakichkolwiek problemów czy dalszego rozwijania technologii, rozwijania naszych rozwiązań. Wybór padł właśnie na firmę N T T ze względu na szerokie możliwości nowoczesnych rozwiązań i wielu partnerów, podwykonawców, którym mogliśmy zaufać i powierzyć rozbudowę naszego biura. N T T zdjął mi z głowy koordynację prac nad projektami i wdrożeniem różnych technologii w tym samym czasie.
Łatwo możemy się porozumieć z wszystkimi naszymi kolegami w naszych operacjach, w naszych firmach Heinekena w Europie, które wspieramy, głównie tutaj dział finansowy, ale też z wszystkimi innymi zespołami w Amsterdamie, ale też w innych miastach na świecie. Ta technologia pozwala na to, żeby te rozmowy były komfortowe.
Dostaliśmy bardzo dużo feedbacku od naszych pracowników, który mówi, że rezerwacja biurek jest prosta, łatwa i przyjemna.